Dzisiaj dziewiątego czerwca obchodzimy wspomnienie świętego Kolumbana. Jest jednym z wielkich świętych irlandzkich pochodzących z szóstego wieku. Postać bardzo niezwykła i taka frapująca, dlatego chciałem się z tobą też podzielić. Może będą dla ciebie inspiracją jego losy. To jest taki krótki materiał. Widzisz, takiego wydawnictwa Święci na każdy dzień. I święty Kolumban, no naprawdę niezwykła postać. Jego imię jest łacińską formą irlandzkiego Colum, które później było przekształcone w Colum Kill, czyli Kolum z kościoła. Z racji jego częstych wizyt w kościele, gdzie odmawiał psalmy. Kolumban kształcił się w szkole w Moville, później przeszedł do Clonard, jednego z największych klasztorów i jednej z najsłynniejszych szkół w Irlandii. I tam przyjął święcenie kapłańskie, ale potem kilka lat później nastąpił epizod, który no, całkowicie naznaczył jego drogę. Otóż Kolumban był rozmiłowany bardzo w starych rękopisach i przypomniał sobie, że w opactwie Moville znajduje się piękny psałterz, który chciał mieć na własność. Udał się z wizytą, gdzie się w tym kościele ukrył i zaczął kopiować rękopis. Ale został nakryty i nakazano mu zwrócić manuskrypt. Wobec jego odmowy sprawę skierowano do króla. Ale potem kwestia się bardzo skomplikowała. Nie wchodząc w szczegóły, to Kolumban poczuł się tak zraniony i upokorzony, że udał się do plemion północnych i, i zaczął je podburzać i ostatecznie wywołał zbrojny, powsta- zbrojne powstanie przeciwko królowi. Wybuchła gwałtowna wojna, w której zginęło bardzo wielu ludzi. I synod ogłosił Kolumbana winnym podżegania do wojny zamiast głoszenia pokoju i ekskomunikował go. Ale ten ekskomunikowany stawił się przed synodem. No i być może spodziewał się kolejnych kar, ale na jego przemoc nie odpowiedziano przemocą. Opat Brendan, pomny słów świętego Pawła, nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężę, ku wielkiemu zaskoczeniu zebranych uścisnął go z miłosierdziem. Ekskomunika została zniesiona, ale pod jednym warunkiem: miał nawrócić tyle osób, ile zginęło z jego powodu. Tak zrodziło się powołanie misyjne Kolumbana i choć jego realizacja nie była na, na, natychmiastowa, nastąpiły lata waha. Przemiana Kolumbana, zebrał dwunastu towarzyszy, ewangelizował Piktów, Szkotów, no długo by opowiadać, doczytaj. Przygotuję dłuższy materiał, a tobie niech Pan Bóg błogosławi.